Witam Was w kolejnym odcinku SuzieStar i dzisiaj idziemy na spacerek podczas kwarantanny, więc jak widzicie, maseczka musi być. Um, no tak, yy, ogólnie patrzcie, jaki mamy widok. Fajny. Aha. Yy, no i idziemy pod górkę. Ogólnie pokażę Wam yy, mój dzisiejszy outfit. Mam bluzkę taką, którą dostałam od mojej koleżanki. E, w ogóle to bardzo pozdrawiam. E, taką opaskę, e, spodnie, dżinsy i buty czarne, e, martensy. Takie. E, no i to e, tyle. Opatrzcie, jaki tam jest widok. Fajny. E, no i maseczka biała. Yy, ogólnie jest strasznie ciepło. O Jezu, pies się na mnie patrzy dziwnie. Um, strasznie ciepło, więc krótki rękawek. Spodnie długie, bo... Yy, no, bo wiecie. Yy, yy, no i idziemy sobie na spacerek ogólnie. No i to później do Was wrócę. Bye. Patrzcie, jaki mamy widoczek tam. Ojej, dziwnie się tak chodzi w tej masce, wiecie, tak... Um, ym, no. Bo jest teraz gorąco i, i strasznie się w tym pocisz i jest ci tak duszno. I przepraszam za hałas, bo jadą samochody i wszystko, więc um, widzimy się potem. Wreszcie jest lekki wiaterek, bo już było tak gorąco. I ogólnie y, cieszę się, że można już chodzić na spacery, bo tak siedzenie w domu to takie, wiecie, strasznie nudno było i tak, a teraz przynajmniej można chodzić na spacerki. Słuchajcie, chętnie bym wam się zapytała, jak wy teraz spędzacie czas podczas kwarantanny, ale niestety komentarze są wyłączone. Ja nie wiem, jak to włączyć i was bardzo przepraszam. Fajnie, że są, y, niektórzy jeżdżą na ym, rowerach, bo wiecie, sport jest ważny i tyle. Pa!